Może powtórzymy język budowniczych?
Nie no, co ty, magu.
No, odmień być.
No daj spokój.
No odmień no.
Weź się, magu.
Bo nie odmienisz.
Ta, nie odmienię.
No to odmień, no.
No wiem. No sam powiem.
Ale nie mówisz.
Bo ty
Co ja, co ja?
nie stresujesz.
Ja cię stresuję. Kurwa, uczysz się tego pierwszy dzień, 30 punktów nauki, a to wszystko jak krew w piach.
Ta, krew od razu.
I bo czego to jest odmiana?
No jak czego?
No jakiego słowa?
No słowa normalnie.
Posiłkowego.
No.
Jakiego?
Posiłkowego.
Jakiego posiłkowego?
Kardimon Fatang Shatar Fatang Beliar.
Kurwa, o tym też nie słyszałeś.